Zapytać.
Jasne.
Mianowicie zacznijmy może od samego Sylwka Wardęgi.
O.
O!
Wardęga na swoim live wspomniał, że gdy jest moda na wyzywanie kogoś, to ty wtedy się budzisz, zapominasz po 2 tygodniach i nagrywasz z tą osobą film. Jak ty odnosisz się do tych słów?
Co?
No i rozumiem, tutaj jeszcze było to po prostu jakby, że jak jest jakaś, tak samo jak z Nitrozeniakiem, że Nitro dostał bana, to odpaliłeś się na niego.
Aha.
Nitro też nazwał cię psem wtedy.
No nie, jeszcze mnie nominował do Śmiecia Roku. To też jest do Złotego, niestety nie dostałem Złotego Sergiusza za Śmiecia Roku, jak chciałem.
Jeszcze nominował cię do śmiecia roku.
Dziwnie, boksie te moje słowa.
Procent miałeś? Wiesz co, chyba 17 czy tam 20%.
Że co?
Już prawie się udało.
Że budzisz się, a po 2 tygodniach nagrywasz.
Ja ci powiem tak, nie wiem, dla mnie Twitter to jest takie miejsce do wbijania trochę szpileczek, to jest 140 znaków, to jest takie szybkie, taka szybka puenta, szybka riposta, szybka odpowiedź, a na filmach, jeżeli nagrałem już film, ja się staram się przedstawić każdy problem z dwóch stron.
Nie wiem. <laughs> Nie wiem.
Ze strony osoby atakowanej w internecie i ze strony atakującej. Troszeczkę podejść do tego pseudopsychologicznie, bo się interesuję po prostu ludźmi, ludzkim mózgiem, lubię rozmawiać, lubię poznawać ludzi. I zarówno jak czasem kogoś skrytykuję, tak samo mogę później z tą osobą porozmawiać, jak na przykład ją poznałem, miałem okazję podyskutować albo zmieniło mi się zdanie. Jak dla mnie takie opinie Sylwestra to są rzucane mega mocno pod publiczkę, bo łatwo jest powiedzieć, że no on leci tylko za tym, co mówi tłum, tylko że to nie jest tak, że ja tylko piszę, że o, ktoś jest zły, tylko mówię, że o, nie podoba mi się to zachowanie i tutaj lecę z rozprawką, dlaczego mi się to zachowanie nie podoba od początku do końca. Moja opinia zawsze jest oparta na twardych argumentach, tłumaczę, dlaczego tak myślę i skąd się to bierze i szukam źródła. Zatem jeżeli Sylwester widzi to ty, jeżeli Sylwester tylko widzi w tym bieganie za opinią, to tak naprawdę on nie umie słuchać ze zrozumieniem. Co już oglądając mój film o Natanie Marconiu udowodnił, bo połowy słów, co tam mówiłem, to w ogóle nie zrozumiał i dopytywał się czatu, o co chodzi.
Jesteś w stanie zacytować jakby.
Nie, no bo muszę obejrzeć ten film, ja nie pamiętam tego filmu. Pamiętam, że oglądałem reakcję Sylwestra na żywo i on coś tam powie, że ja coś tam powiedziałem o Natanie, że Natan jest jakiś i Sylwester w ogóle źle zrozumiał, o co chodziło, czat go poprawiał, ale on nawet tego nie przeczytał. I po prostu poszedł dalej za swoją myślą, tą gdzieś źle odebrał film i nie wiem, dla mnie szkoda, że właśnie Sylwestra nie ma w fejmie i że nie poprowadzi niczego, bo z chęcią bym się z nim skonfrontował i o tym porozmawiał.
Ja wiem, że Sylwek teraz jakby...
Szczerze, ja nawet nie wiem, o czym mówi on teraz, nie?
No na pewno Sylwek to ogląda.
No
Wiesz co, wydaje mi się, że to jest też kwestia taka, że ja z Sylwestrem się bardzo dużo droczę. I nie boję się wejść z nim polemikę, nie boję się z nim podroczyć. Z szacunkiem go traktuję, bo moim zdaniem jest bardzo porządnym twórcą internetowym, który jest potrzebny u nas, ale też uważam, że momentami był w internecie hołd. Taki, wiesz, takie worship takiego Sylwestra Wardęgi, że Sylwester coś mówi, to od razu każdy się z nim zgadza, każdy go wypiera.
Twórcą, który największy hołd mi składał, uważam, że był Mandzio, nie?
Ja zawsze starałem się stawać po drugiej stronie.
Wystarczy obejrzeć to, jak oglądał moje odcinki o Wersow i tak dalej.
Nie dlatego, że go nie lubię, czy się z nim nie zgadzam, tylko Sylwester miał taki okres, że Każdy rzut jego lotką był w serduszko, był idealny, bo on we wszystko trafiał pięknie i to było coś takiego, że no dobra, ktoś musi patrzeć, czy ten człowiek naprawdę tak ładnie, pięknie trafia i tak ładnie jest wygadany, czy Sylwester po prostu tak ładnie to przedstawia, jednak tej racji nie ma.
Aż mi czasem było głupio oglądać jego odcinki.
I jeżeli Sylwester miał rację, a bardzo często ją miał, to mu to przyznawałem. Tylko że Sylwester woli pamiętać o rzeczach, o momentach, kiedy mu nie przyznawałem tej racji.
Teraz odbijemy troszeczkę od Sylwka i zapytam się o kapitana Aliena.
Jasne.
Się wydaje, że Mandzio zaczął, najbardziej mnie skrytykował, jak z Gimperem miałem tą mini dramę.
W ogóle o co chodzi, bo Robert siedzi, a on też nie wie, czy
Kapitan Alien.
Dobra,
Marek nie wiem, czy ja
Nie,
wytłumaczę wam.
nie wiem.
to jest tak, to jest...
Da, poczekajcie, bo teraz jest o Alienie, to jest ciekawe.
To jest mój przyjaciel ze starych czasów, do dzisiaj jesteśmy zresztą przyjaciółmi, się mega lubimy.
Bo Alien go oskarżył o proponowanie seksu w zamian
Swego czasu bardzo popularny.
Mega, mega popularny.
za wynajmowanie mieszkania, coś tam.
My byliśmy duetem gamingowym, który robił taki wspólny gaming w roku 2014-15 i z Alienem się od zawsze mega dogadywaliśmy i był nawet okres, że ja z Alienem byliśmy współlokatorami.
Za opłata za pokój, coś takiego.
Poleciałem z nim na wspólne wakacje, mieszkał u nas przez miesiąc, później się wprowadził w ogóle na pół roku. Zakładaliśmy mu wspólnie kanał i wszystko i zawsze się mega mocno brataliśmy. I Alien po słyszeniu tych wszystkich afer u Gimpera, to na streamie puszcza sobie streama i mówi, że no słuchajcie, no muszę powiedzieć, tutaj przyznać rację, zgodzić się z Karolkiem, że Mandzio jest okropnym człowiekiem. Przez te 6 miesięcy, jak z nim mieszkałem, to po prostu no, musiałem się Mandziowi oddawać za czynsz.
To był żart Aliena? To strasznie dziwny. <laughs> Jeśli to był żart.
No taka była sytuacja, miałem ciężko finansowo.
To jest prawda czy nie?
Oczywiście, że to nie jest prawda i on to powiedział dla beki. Ja mu to wysłałem tego shota z XD po prostu i powiedziałem: Alien, dziękuję ci, to będzie piękne zwieńczenie mojego filmu z newsami, gdzie to wrzucę na sam koniec i ja wrzucę na to mega poważną odpowiedź, że mój prawnik skontaktuje się z Karolem Wątróbką i wyjaśnimy sobie to prawnie, co nie?
To bardzo dziwnie to rozegrali, nie?
I ludzie, że takie, o Jezu, kurde, to chyba rzeczywiście prawda.
Bo Alien to powiedział bardzo na poważnie i Mandzio na poważnie odpowiedział.
Rozumiem, że czyli zrobiliście sobie trolla z takim jakby, no.
Owszem, to był żart.
Znaczy,
To był jego żart i to widać, że to są osoby, które wiesz, które się o to wspominają, które już w ogóle nie pamiętają, kim jest Alien, co nie?
Boxdel sentymentalnie do tego jakoś podchodzi, chyba to jakieś twoje czasy.
to były czasy, to był czas Jego stary, to były czasy
Tak, tak, tak.
Widzę, łezka normalnie wokół się tobie
minecraftowe.
<laughs>
Piękne czasy kwadratowej masakry, stary.
zakręciła, jak opowiadał Mandzio.
Ja ogólnie bardzo dobrze wspominam ten okres, trochę sobie też pocheatowałem swego czasu właśnie na
Dzwoń, po co mam dzwonić?
No.
Po co wy uważacie, że mam tam dzwonić?
kwadratowej, zbierałem diaksy, no ale to z tą
Co ja
O, taki
tematem.
tam mam do powiedzenia?
Tutaj jakby nie będziemy już rozwijać tego tematu, bo
oszukista mały.
Nie mamy o tym zielonego pojęcia, podejrzewam, że większość.
nie macie o tym dokładnie, tak więc przejdźmy może w takim razie teraz.
Ja nie wiem o co chodzi. Ale nie, ja chcę jeszcze jedno pytanie Mandziowi zadać, bo bardzo mnie to ciekawi.
Słuchaj, śmiało. Mhm.
Na przykład, co ty myślisz o działalności w Tajlandii Amadeusza z Natanem?
O.
Na samym początku też nie do końca byłem super za, bo było widać, że po prostu to nowość osób tutaj trans w polskim internecie była wykorzystywana trochę na śmieszków, ale chłopaki przeczytali komentarze, przeczytali krytykę merytoryczną i zmienili podejście i później wszystko było super.
Jak dla mnie tak to powinno wyglądać. Nie można się, wiesz, na kogoś obrzucać błotem za to, że na samym początku nie wie, jak się czymś zachowa, jeżeli potem rzeczywiście wyciąga z tego lekcję i robi to lepiej.
Mandzio nie wiedział, <laughs> żadnego tweeta nie napisał wtedy, nie wiedział, co zrobić.
Moim zdaniem, jak zostaliście nazwani działaczami LGBT na Polskę, to naprawdę myślę, że bardzo dużo, nieironicznie, tak super serio, myślę, że naprawdę mogliście sporo zmienić w przekonaniach ludzi, bo ludzie mieli pierwszy raz styczność z osobami trans, co jest już bardzo rzadkie.
Ale ja ogólnie...
Ale powiedz mi, czy to była też taka strategia między innymi na właśnie Maję Staśko w momencie, jak zaczęła
Ale nie.
Maja Staśko już teraz pewnie pisze tweeta, zawiodłam się.
Narrację.